Witajcie! W tym filmie chciałbym z Wami porozmawiać o tym, żebyście nie stosowali przynęt sztucznych. Ja już taki film nagrałem jakiś czas temu. To jest trochę więcej rozwinięcie do tamtego jeszcze filmu. Pamiętajcie, przynęty sztuczne są różne. Teraz Chińczycy szczególnie brylują w wymyślaniu różnego typu rzeczy. Mogą być to sztuczne ciasta na ryby, oczywiście ciasta wykonane z jakiejś gluteliny, które latami możecie trzymać nawet w torbie, nie w lodówce i one się nie psują. No i ryby na nie biorą, tak samo jak na każde inne. Lub sztuczne robaki na ryby, takie żelowo-gumowe, sztuczne, pamiętajcie, mówimy tu o sztucznych przynętach na rybę białą, na rybę wolnego żeru, a nie na ryby drapieżne, bo sztuczna przynęta na ryby drapieżne jest nawet teoretycznie bardziej humanitarna, czyli jakimś błyskiem, woblerem, twisterem jak rzucicie, niż jakbyście rzucali czymś innym, czyli żywą rybą, bo żywą rybę dodatkowo by się męczyło wtedy nabijaniem, czego ja nie polecam, nie stosuję, bardzo nie lubię, jak ktoś stosuje i gardzę takimi ludźmi, co na żywca taką metodą łowią. Sorry, jak się obrażasz, to mnie to nie boli, z tego powodu, że jak ktoś nabija rybę specjalnie, żeby inna ryba ją łyknęła na hak, to mi się wydaje mocno niefajne. No i ten temat jest o tym, żebyście nie stosowali sztucznych przynęt na rybę białą wolnego żeru. Żadnych sztucznych białych, czerwonych robaków, żadnych sztucznych kukurydz pływających, żadnych żelowych kulek, które mają imitować przykładowo kawior, przykładowo ikrę różnych ryb. Po prostu nie stosujcie dla ryby białej wolnego żeru żadnych sztucznych przynęt z wielu różnych powodów. Słuchajcie, rynek wędkarski jest gigantyczny. Sam coś wiem na ten temat, dlatego że byłem bardzo dużym handlarzem sprzętów wędkarskich w naszym cudownym kraju. Powiem Wam, przynęty sztuczne mi strasznie szły i na tym ogromne zyski się robi i ja całkowicie to wycofałem u siebie w ofercie już wiele lat temu, bo doszedłem do wniosku, że to jest nieetyczne. Dlatego, że zobaczcie, sztuczna przynęta na ryby, wrzucacie tego silikonowego robaka kukurydzę czy żelowego, który ma tylko aromat albo i nie zapachowy. Co się robi? Jeżeli ryba złowi coś takiego i wy tej ryby nie weźmiecie, ona łyknie tego gluta, to ona go nie strawi. To nie jest prawda, że ta ryba go wydali, bo ona nie ma, wiecie, takiej dupy, żeby wyrzuciła czasami z układu swojego trawiennego coś, co w ogóle się nie przetrawi i jest grube, duże na grubą rybę. Tak to nie działa. Wy zamordujecie tą rybę, jej na przykład zostanie to w żołądku. Tak jak rozcinali nieraz ryby, że zostawały im tam te duże ryby, zostawały im tam butelki, puszki, torby foliowe w żołądkach, bo one się nie trawią i nie przesuwają dalej w układzie pokarmowym.
Więc jak wyłowicie na sztuczne przynęty, to dwojako. Nie dość, że ryba jak wam się zerwie i łyknie coś takiego lub spadnie to coś z haczyka i gdzieś na dnie jest i ryba inna łyknie, to na zawsze zostanie jej to prawdopodobnie w większości przypadkach w żołądku i ta ryba pewnie wykituje dzięki temu. To jest jedna rzecz, że się truje te ryby, a druga, że te środowisko też się truje, bo ten silikon wcale się tak nie rozkłada. Fajnie, to jest nic dobrego. Teraz są popularne te imitujące ikrę kuleczki takie żelowe o różnych zapachach potato, mielonych robaków, cytrynowe, honey, milk, czyli miodowe i mleczne. I no, kupują to ludzie w milionach. To nie w tysiącach, tylko w milionach to kupują i trują swoje zbiorniki wodne na całym świecie tym syfem. Ludzie, do cholery, nie dajcie się zwariować. Przecież kukurydza, puszka konserwowej kukurydzy, bardzo dobrej na dużą rybę, kosztuje 2-4 zł puszka. Starczy Wam na całodzienne posiedzenie na rybach i na podkarmienie, i na łowienie ryb. 4 zł to kosztuje. Na jaką cholerę wykupujecie za 15-16 zł kukurydzę sztuczną, która może latami Wam leżeć w sprzęcie wędkarskim, bo się nie zepsuje, bo jest syntetyczna. Nie dajcie się do cholery zwariować. Rynek wędkarski jest ogromny. Oglądacie kanały na YouTube, że ziomeczki stoją i oczywiście lokowanie produktu musi się pojawić, a czasami się nie pojawia, a też jest lokowanie produktu. I ziomeczki pokazują Wam, jak tam mieszają przynęty, zanęty i wszystko firmy takiej, firmy siakiej, wiadro do siedzenia na rybę też konkretnej firmy musi być i tak dalej, i tak dalej. Jeden ogromny biznes. Ja ten biznes doskonale znam. Dzięki nim dorobiłem się milionów. Ten biznes doskonale znam. Ten sprzęt naprawdę idzie w milionach sztuk. Problem w tym, żebyśmy wybierali racjonalnie i z jakąś, powiedzmy sobie, etyką. Pamiętajcie, ryba nie potrzebuje specjalnych zanęt jakichś truskawkowych. Oczywiście jak ktoś zmiesza, to ryba weźmie, ale tak samo weźmie na skórkę chleba, ciecierzycę, soczewicę, kukurydzę konserwową, nie gorzej. To jest ogromny biznes, że oni pokazują Wam różne filmy, że jaką tą rybę złowili wielką na prywatnym stawie, gdzie prawie każdy może ją złowić na tą mieszankę i taką danej firmy, bo to jest biznes. To jest biznes robienia Was w bambuko, a w zasadzie zaszczepiania Wam pewnych schematów myślowych. Jeżeli jeździcie na ryby i stosowaliście różne przynęty naturalne, to wiecie, że one tak samo dobrze i skutecznie działają jak te przynęty sztuczne. Tam nie ma dużego rozróżnienia, jak sobie ukopiecie robaka z ziemi względem innego jakiegoś robaka. Ale biznes musi się kręcić. To są przecież medialne promocje takich rzeczy. Niemniej jednak w tym filmie chcę Was zniechęcić, żebyście etycznie zaczęli korzystać z przynęt. Bo mnie to naprawdę nie boli, jak w bambuko się robicie i kupujecie specjalne tam kaszki, specjalne posypki, specjalne zapachy wędkarskie. Wasza sprawa.
Natomiast nie trójcie już tych ryb bardziej, nie wrzucajcie do wody tych syfów sztucznych, silikonowych, gumowych, żelowych i wszystkich innych rzeczy, które są syntetyczną przynętę na białą rybę. No już twisterów nie będę Wam mówił, że jak zerwie szczupak gumiaka, no to wtedy będzie słabo, no bo też zanieczyści ten staw. No zanieczyści, ale wiem, że większość ludzi nie zrezygnuje z tego, bo nie zrezygnuje. Ani mniej osób poluje na drapieżce takimi rzeczami niż tymi na te gumiaki, na rybę wolnego żeru. Jeszcze raz Wam podkreślę, ja mam z tym doświadczenie, kiedyś Wam pokazywałem, że miałem dużo tych zestawów syntetycznych, miałem tego w miliony. Mogę powiedzieć Wam, miałem w miliony, bo ja po prostu, no ten towar mi się obracał. I powiem Wam, nie korzystajcie, bo to nie jest skuteczniejsze niż naturalne przynęty. 4,50 wydajcie, czy ile kosztuje konserwowa kukurydza, będzie spoko, będzie super. Jak nie ona, stosujcie inną naturalną przynętę, którą ryba zje, ryba się naje, rybie nie zaszkodzi, przyrodzie, środowisku nie zaszkodzi. Żadnych syfiaczy, sztucznych rzeczy nie stosujcie. To naprawdę nie ma najmniejszego sensu. Po pierwsze, kosztuje Was więcej, po drugie, zanieczyszcza środowisko i po trzecie, truje jeszcze dodatkowo tym ryby. A wcale one lepiej nie działają niż przynęty naturalne. A wręcz ja podejrzewam, że gorzej. A w tym doświadczenie faktycznie ja mam spore. Ale biznes i przyprawa musi się kręcić. Jak na Dune doili czerwie, tak wędkarze doją różne inne marki, bo przecież nakręcą tysiące, pierdyliardy filmów różnych, że ten ziomeczek wielkiego lino szczupako karasia wyjął, bo złowił na tą właśnie mieszankę, na tą sztuczną przynętę. Robią biznes na tym, a wy dajecie nie dość, że się robić w bambuko, to jeszcze dodatkowo trujecie i ryby, i środowisko, co tak naprawdę kochacie w wędkarstwie. No jakieś do cholery to są chyba sprzeczne interesy. Dlatego jeżeli jakąkolwiek stosujecie przynętę sztuczną, zaprzestańcie tego. Jeżeli macie w planie coś takiego kupić, nie kupujcie tego. Nie ma to sensu, nie działają one lepiej, a dodatkowo jeszcze negatywnie wpływają i na ryby, i na środowisko pod wieloma różnymi względami, nawet samej produkcji tego syfu. To, co miałem samemu, ja tego już nie sprzedałem, tylko zutylizowałem. Z mojej strony to tyle. Dzięki za obejrzenie tego filmu i mam nadzieję, że naprawdę przemyślicie to, co poruszaliśmy w tym filmie. Dzięki za obejrzenie. Zapraszam Was na następne filmy o wędkarstwie. Do zobaczenia. Cześć!